Cześć kochani, witam się bardzo serdecznie i zapraszam Was na daily vloga. Dzisiaj mamy chyba 23, bodajże, nie wiem, telefon zostawiłam w pokoju, ale wydaje mi się, że 23, jak coś to będzie tutaj adnotacja. 23 marca. Okej, moje śniadanko gotowe i przed chwileczką zrobiłam sobie taką sałatkę z właśnie kukurydzą, cebulką, tuńczykiem i małą łyżką majonezu. Może nie wygląda za ciekawie, ale smakuje naprawdę bardzo dobrze i do tego ta herbatka malina z marakują, więc ja lecę jeść. Okej, ja już nagrałam filmik z rozdaniem dla Was w podziękowaniu, więc jeżeli jeszcze nie widziałyście tego filmiku, a oglądacie daily vloga, to zapraszam do wzięcia udziału. A tutaj jest Ignaś. A tutaj jest Ignaś. Malutki misiu. Ja już zrobiłam sobie troszeczkę wcześniej obiad, ponieważ o 15 jedziemy z mamą do Sieradza zobaczyć ciuszki dla Ignasia na chrzest, może coś tam znajdziemy, a jeżeli nie, to pojedziemy, znaczy nie, i tak, i tak pojedziemy w weekend do portu, ponieważ ja też chcę sobie jakieś tam jakąś sukienkę albo spódniczkę kupić i Dawid tak samo, więc tak, dzisiaj jedziemy na zakupy i w weekend tak samo, więc zapowiada się ciekawie. Ja uwielbiam jeździć na zakupy, ale to już Wam mówiłam właśnie w tym 10 faktów o mnie. Kocham, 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 ja nie lubię siedzieć w domu, lubię gdzieś jeździć, nawet do sklepu przejść się, nic nie kupować. <laughs> Wczoraj wieczorem już sobie tak leżę i nagle dostałam jakiś komentarz na kanale i mówię, kurczę, dobrze, wejdę szybko, odczytam i najwyżej odpiszę. I okazało się, że to jest komentarz, że czy jej się wydaje, czy ja udaję z zachowania Julkę Kobus. Kurczę, ja nie wiem, jak można w ogóle takie coś napisać, ponieważ ja jestem sobą w filmikach, nikogo nie udaję. Myślę, że 3/4 youtuberów próbuje być sobą, chociaż może niektórzy kogoś innego grają, nie mam pojęcia. Ja taka nie jestem, nikogo nie udaję, charaktery mogą być podobne, zachowania mogą być też czasami podobne, ale ja nikogo nie naśladuję, bo ja nie potrzebuję jakiegoś, nie wiem, nie rozumiem po prostu tego, nie wiem co mam w ogóle o tym komentarzu powiedzieć, bo udawanie kogoś innego, naśladowanie kogoś innego z youtuberów, to moim zdaniem jest coś nie tak, jest to chore.
Piję sobie właśnie herbatkę.
Już mi wystygła, ponieważ nagrywałam filmik, usypiałam małego i jadłam śniadanie i wiele, wiele innych rzeczy, więc to jest od śniadania, jest godzina 11, a jadłam śniadanie po 7, około 8. Więc tak, wystygła mi, ale tak już jest. I właśnie kupiłam sobie tą herbatę, co Wam polecam, co była u mojej mamy. I teraz ją namiętnie piję cały czas, cały czas, cały czas. I mogłabym po prostu zamiast bałagan, zamiast wody Czy właśnie jakieś tam napoi, bo czasami się to zdarza, pić cały czas tą herbatę, zwłaszcza że jest zielona, więc wpływa bardzo dobrze na nasz organizm.
Chciałam nagrywać tego daily vloga.
Ale Ignaś okazało się, że nadal jest marudny, bo ja wam nie mówiłam, wyszły mu ząbki, właśnie nie jestem pewna, czy jeden, czy dwa na dole. Czuję, jakby były dwa, ale tak jeszcze ich dokładnie nie widać, ale słychać pod łyżeczką, więc jestem z niego mega dumna, strasznie się cieszyłam, że już tak mi szybko rośnie ten synek. Kurczę, niedawno co go urodziłam, a to już mija 25 6 miesięcy, więc lada dzień. Ekstra, ekstra. O, nie obejrzę się, a po prostu będzie już śmigał do szkoły. Będzie się robił naprawdę samodzielny chłopak. Chciałam wam nagrać, bo Ignaś zaczął mówić Ada, ale tak niewyraźnie jest troszeczkę na tych wcześniejszych materiałach. Ale jeżeli chcecie usłyszeć, to na moim Instagramie, jak wpiszecie sobie dacolka, to tam będzie właśnie filmik, jak Ignaś mówi Ada. No wolałabym, żeby mówił do mnie mama, ale może być na razie po imieniu. Imię Ada jest bardzo łatwe, więc większość takich małych dzieci szybko je załapuje i właśnie pierwsze co to mówią właśnie Ada, Aga, coś takiego w podobie. Więc tak, chciałam nagrać dzisiaj vloga, myślałam, że będzie bardziej ciekawy, ale widzę, że nic się dzisiaj tutaj nie dzieje. Ignaś jest marudny, teraz mu dałam chrupeczka. O, siedzi sobie w wózku, przed chwilą go włożyłam, żeby obejrzał sobie trochę bajki. Jest marudny, cały czas coś mu tam nie pasuje i sama już nie wiem. Niedługo właśnie będę go ubierać, o godzinie 15 będziemy jechać do tej dekady zobaczyć. A która jest godzina? Gdzie ja ten telefon położyłam, bo już tu... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jest godzina 13:21, a o 15:30 będzie mama. A, to jeszcze mamy trochę czasu. Więc tak, zobaczymy, czy będzie się coś działo. Jak coś, to po prostu nie wstawię tego daily vloga, albo będzie taki luźniejszy, no nie wiem. Zobaczymy.
What we do here is go back, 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 back.
W Galerii Sieradzkiej, nie z Sieradzkiej, tylko w Dekadzie i okazało się, że jest tu Hebe, więc z chęcią wejdę niedawno? Powiedziała mi, że nie od niedawna, dawno tutaj nie byłam. Zamiast Rossmanna? Aha, no to fajnie, nie no, Rossmannów jest dużo, a Hebe nigdzie tutaj w pobliżu nie było, więc bardzo fajnie. Na pewno wejdę zobaczyć, co tam ciekawego jest. Więc te odżywki może będą za 9,99.
What we do here is go back, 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 back.
I powiem wam, że znalazłam sukienkę, tylko była XS, ja potrzebuję S-ki, więc albo zamówię sobie, ze strony Mohito, bądź pojedziemy do manufaktury, bo tam podobno jeszcze jest 5 sztuk. Zobaczymy, mam nadzieję, że SK będzie pasowała. A Ignasiowi tylko kupiłam czapkę do chrztu i to wszystko. <laughs> Nic ciekawego nie było, szczerze mówiąc, więc będziemy jechać w weekend do Smyka, zobaczyć, czy coś tam jest, a jak nie, no to będzie lipa. Więc zobaczymy. Tak, Ignaś? Zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Dzień dobry, dzisiaj z wami się pierwszy wita Ignaś, bo ja jeszcze jestem nieumalowana, nieogarnięta i jakoś nie mam dzisiaj ochoty się tak pokazywać w takim stanie, ponieważ moja cera też nie jest teraz w najlepszej kondycji. Nie wiem, po ciąży pierwszy raz tak mam, że coś tam mi wyskoczyło, nawet fluid nie chce tego zakryć, no ale cóż. O tak, tak, tak. No, Ignaś teraz chwilkę obejrzy sobie tabalugę i pewnie niedługo pójdzie spać, a ja zacznę na szybciutko sobie ogarniać, bo może dzisiaj będę miała gościa. I dlatego przedłużyłam, stwierdziłam, że przedłużę na 2 dni tego daily vloga, bo wczoraj zbyt dużo się nie działo i w ogóle. Dobra, rozłączam się, idę się pomalować, ogarnąć i odezwę się do Was za chwileczkę. Ja już się malowałam, małego położyłam spać, ale co chwileczkę się tak jakoś przebudza, nie wiem, otwiera te oczka, nie wiem, czy coś mu się złego śni, czy co, jakoś tak się wzdryga strasznie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Teraz na razie jest spokojnie, więc stwierdziłam, że wyjdę do drugiego pokoju, się do Was odezwę i przywitam, więc witam Was teraz, jak mnie widzicie. <clears throat> Witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj mamy 24 marca i zapraszam Was na dzień ze mną. Tak jak mówiłam wcześniej, może dzisiaj będziemy mieli gościa, nie wiem, jeszcze ten gość śpi i nic nie pisze, więc okaże się w najbliższym czasie, ale na pewno Was o tym poinformuję i na pewno pokażę się na vlogu. I za chwileczkę idziemy na spacerek. Ja mam na sobie taką bluzkę w paski, te boyfriendy, które nie każdemu się podobały w moim lookbooku, ale ja je lubię i będę je nosić. Dopiero je pierwszy raz założyłam, ponieważ one są takie, zobaczcie, o, króciutkie są strasznie, więc chciałam, żeby była ładna pogoda, żeby mi nogi nie zmarzły. I tak, słyszycie Ignasia? Widzi kamerę, to się trochę uspokaja i udaje, że jest grzeczny. A on to jest taka maruda. Ada.
Widzicie, jak mówi moje imię? Mówi mi po imieniu, nie mama, tylko Ada, no. <laughs> Ale dobre i to, prawda? Okej, kochani, więc widzicie, jak świeci słoneczko, nawet na mnie ładne światło jest. I chciałam powiedzieć, że czekam na Basię, odezwę się dopiero jak Basia już będzie, albo jak będziemy na spacerku, bo mały mi strasznie, to strasznie marudzi, jak możecie słyszeć. Okej, my wyszliśmy sobie na dwór, ponieważ <clears throat> czekamy na Basia, małego już ubrałam i nie chciałam, żeby się tam za bardzo zgrzał, prawda? Tutaj jest Zarka, no i zobaczcie. Przepiękna pogoda, a mały się denerwuje. I uwaga. A tu jestem ja, nie no. No to czekamy na Basię i zobaczymy za ile będzie, ale jest cieplutko, więc możemy poczekać. Okej, ja już się odzywam, już jesteśmy na spacerku, już jakiś czas. Byliśmy sobie w sklepie i teraz przyszliśmy tutaj, jest taki plac zabaw, może usiądziemy sobie właśnie w tej tutaj altance. Zobaczymy, a tutaj jest Basia.
Cześć wszystkim!
<laughs> No i tak sobie spacerujemy, Ignaś sobie śpi. A Aruś się właśnie obudził. <laughs> Słodziak mały. Właśnie mówię, że jest duża różnica, że mój jest taki pulpecik, a Aruś jest taki chudziutki. No, ale jak mówiłam, mój właśnie, z Basią właśnie przed chwileczką gadałam, że mu się urodził po prostu duży i dlatego przybiera też inaczej na wadze niż mniejsze dziecko po prostu jak się urodzi. I tak, co teraz będziemy robić? Usiądziemy, pewnie sobie pogadamy, co nie, idę.
Na pewno, że pokażę.
Pewnie sobie pogadamy troszeczkę, no nie wiem.
Świeci słońce. No na pewno troszkę.
Niestety dzieciaczki jeszcze są za małe, żeby się bawić na placu zabaw, szkoda, co nie? Bo tak to...
Szkoda, ale fajnie tutaj macie ten plac zabaw. Naprawdę nie wiedziałam, że to jest...
No fajnie jest, tak wiesz co, tak na poboczu, co nie?
No, dokładnie.
Że nie jeżdżą jakoś tak auta bardzo. I co jeszcze miałam powiedzieć? Aha, jest tutaj brama, co nie? Jakby co, to można zawsze, zawsze przymknąć, jak dziecko będzie biegać sobie.
Przymknąć. Ale w ogóle fajnie, spokojnie tutaj macie. U nas niestety nie mamy takiego placu zabaw, chociaż mógłby być, żeby gdzieś z dzieckiem wyjść.
No pewnie.
Ale są w planach. Ja ci powiem, że właśnie mój teściu, no on jest sołtysem, nie? Jak ci mówiłam wcześniej, no to właśnie planują takie coś zrobić, ale na razie to jest wszystko w planach i tak.
No, no.
No wiadomo jak to jest, no może kiedyś się uda, ale to jest naprawdę macie bardzo fajnie, super.
No oby. Jak coś, to będziesz po prostu tutaj do mnie przyjeżdżała, co nie?
No jasne, <laughs> jak zawsze.
Będzie teraz lato. Ej, ale teraz nasze dzieci zaraz zaczną tak już solidnie siedzieć, co nie?
Mhm.
To tutaj na tą taką huśtaweczkę ona jest taka tutaj zapinana, że nigdzie nie wyleci, co nie?
Tak?
Zaraz, no, tam taka o.
Która? Aha, oj, no fajny, no, super, super.
No, zaraz tam pójdziemy, zobaczymy jak to wygląda i myślę, że tak to można dziecko wsadzić, leciutko pobujać.
Dokładnie.
Zawsze, zawsze coś innego, co nie? Niż siedzenie w wózku.
Dokładnie.
No dobra, ja się rozłączam, pewnie Basia będzie chciała teraz coś nagrać. <laughs> Wiecie co? Stwierdziłam, że pobujam się na takim koniku. <laughs> Będzie śmiesznie.
Mega. Daj, nagram ci.
Uhu! Czekaj. Trzymaj.
Czekaj, wezmę z aparatem moim. Czekaj, muszę widzieć, ja muszę widzieć w podglądzie.
O Jezu, jak ja się wywrócę. Jak ja się...
<laughs>
Dawno się nie bujałam. Matka wariatka, co?
A jak?
Bujacie się tak czasami <laughs> na koniku?
<laughs> Przypomniały się. Ej, uważaj, bo rozwali się.
Ej, dobra, bo zepsuję dzieciom i później...
Obydwie.
Chciałam jeszcze coś nagrać, ale patrzę, że Ignaś wstał. Dzień dobry. Jak się spało?
Jeszcze śpiący jesteś? A tam Basia nagrywa. Poprowadza swoich widzów po domku. <laughs> Co misiu? Co misiu, jesteś na spacerku? Fajnie jest dzisiaj, co? Słoneczko świeci. No tutaj jest przepięknie, naprawdę. Uroki wsi. Pięknie. I tutaj sprawca. Poległam, poległam, musiałam się trochę pobujać. <laughs> Tam dzieci ze szkoły wychodzą. Wróciłyśmy do mnie do domu. Rozbieramy maluchy, bo mój mały tak zaczął płakać przez połowę drogi, co nie?
No, płakał, płakał.
Masakra jakaś.
Też właśnie małego rozbieram.
Nie wiem co on, ale teraz już leży szczęśliwy sobie.
Mu jak patrzy.
O, tutaj.
<laughs> Patrzy, wujek. Wujek patrzy.
A Aruś obserwuje Ignasia. <laughs> Tak? Tak? Więc tak, zaraz patrzę, która godzina, bo Ignaś będzie do 14:30, a Ruś też już jest głodny, więc dostanie obiadek. I może później wyjdziemy jeszcze na taras, więc będziemy się jeszcze na pewno odzywać, prawda?
No na pewno.
Trochę posiedzimy, wypijemy sobie jakąś kawkę, herbatkę i no.
O, kawkę. Bo nie piłam specjalnie.
Zaraz będę robiła kawę.
<laughs> I kupiłam ciasto takie pyszne.
O, kurde.
Także dzisiaj diety nie będzie. <laughs> Nie, przyznaję się, dzisiaj diety nie będzie, ale kupiłam pyszne ciasto, ale słuchajcie, nie mogłam się oprzeć.
Wydało się. <laughs> To będziemy się obżerać. No trudno, jeden kawałeczek nie zaszkodzi.
No nie, takie malutkie.
Nie, idziemy i tak na siłownię niedługo, co nie?
<laughs> No jasne.
W poniedziałek. No dobra.
Chodź.
Jeszcze wyszliśmy sobie na taras trochę posiedzieć. I Basia też niedługo będzie się zbierała. Chociażbym mogła z nią siedzieć, siedzieć i siedzieć, bo jak siedzę w domu sama, jak Dawid jest w pracy, to strasznie mi się nudzi. No ale ważne, że chociaż na trochę się zobaczyłyśmy. Nie aż na trochę, bo kurczę, Basia, o której ty przyjechałaś?
Za 21 była.
No, Basia była za 21, a jest już jakoś około 15, więc już trochę razem siedzimy. Spacerek był, tu też trochę na tarasie posiedzimy i tak. A ja też niedługo będę kończyć tego daily vloga, ponieważ będzie połączony z 2 dni, to tak będzie mi po prostu łatwiej.
Nie wiem, czy słyszałaś?
Tak.
Mówiłam, za 21 była, jak przyjechałam. Czy za 15 jakoś tak?
No. A teraz jakoś przed 15 chyba, co nie? No to już trochę.
No.
Czekaj.
Będziesz go? A ja idę się ubrać, żeby mnie nie przewiało.
Okej. Okej. Chłopaki tutaj są. Aruś ma taki piękny wózeczek, mój ma taką spacerówkę, dopiero ta, co była w 3 w 1, ale za jakiś czas będę mógł kupować taką lżejszą, po prostu, żeby do auta na szybko, o i znów na oczach, żeby na szybko złożyć do auta i żeby mało miejsca zajmowała. Ale na razie niech trochę w niej pojeździ. Ignasia położyłam już spać, Basia pojechała jakieś 20, nie, może z pół godzinki temu. I ja już będę się z wami żegnać, ponieważ ten vlog jest połączony z 2 dni. Nie chcę też, żeby był taki za długi, żebyście się nie nudzili za bardzo, więc dzięki za oglądanie, wysłałam buziaki. Dzięki, że jesteście i widzimy się w następnym filmiku.